Witaj, drogi duchowy bycie. Dziś wiadomość niebiańska przyniesiona jest bezpośrednio z duchowego świata do Ciebie. I to nie jest przypadek, ta wiadomość musiała dotrzeć do Ciebie. Anioły mają coś głębokiego, poruszającego i pełnego mądrości do przekazania. Być może już to poczułeś, ale nie pozwoliłeś sobie na to przyznać. Jest ktoś w Twoim życiu, kto płacze za Tobą każdej nocy, ktoś, kto stara się iść naprzód, ale kiedy nadchodzi noc, nie potrafi uciec od tęsknoty i pustki, którą zostawiłeś. A najbardziej zaskakujące jest to, że ta osoba boi się wrócić. Pozostań do końca tego wideo, ponieważ to, co nadchodzi, zmieni Twoje postrzeganie tej sytuacji. Objawienie, które przynoszą anioły, będzie pełne uzdrowienia, ochrony i odpowiedzi, które musisz usłyszeć. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem naszego kanału, zapraszam Cię do subskrypcji, polubienia filmiku i włączenia dzwoneczka, aby nasza wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby serc i przynieść błogosławieństwa na każdy dzień. Teraz zauważ, że miłość, którą ta osoba czuje do Ciebie, nigdy nie zniknęła. Pomimo prób iść naprzód, pomimo zaprzeczania temu, co czuje, jest coś w niej, co się nie wypaliło. To uczucie jest jak płomień, który płonie, nawet jeśli ona próbuje je ukryć, a cisza nocy to moment, w którym już nie potrafi ukrywać bólu. Kiedy patrzy w niebo, czuje wiatr, słucha muzyki, to ty jesteś tym, o kim myśli. Wspomnienia, które wydawały się tak odległe, powracają z siłą miłości, która nigdy nie zniknęła. Zawsze jesteś ostatnią rzeczą, o której myśli przed snem, i pierwszą, o której myśli po obudzeniu się, ale strach powstrzymuje ją od podjęcia kroków, które jej serce pragnie. Jeśli czujesz, że ta wiadomość cię dotyczy, napisz w komentarzach „akceptuję wiadomość od aniołów”, aby wzmocnić energię tego objawienia. Teraz pytanie brzmi, co powstrzymuje ją przed powrotem? Co sprawia, że trzyma się z dala, mimo że czuje tęsknotę, mimo że wie, jak nieubłagany może być czas? Co ją powstrzymuje przed milczeniem i wątpliwościami? To strach. Strach przed odrzuceniem, strach przed tym, że nie będzie już akceptowana. Duma, która często powstrzymuje nas przed działaniem, również jest obecna. Anioły pokazują mi, że największym wrogiem osoby, która tęskni za czymś lub kimś, jest strach przed tym, że nie zasługuje na drugą szansę.
Ale, drogi duchowy byciu, czas i odległość mogą ukrywać ból na chwilę, ale nic nie jest w stanie wymazać tego, co jest prawdziwe i głębokie. Ta osoba boi się, że czas stworzył dystans, którego nie da się pokonać, ale nie jest gotowa, by zmierzyć się z tą prawdą. Jeśli czujesz, że ta wiadomość ma dla ciebie znaczenie, napisz w komentarzach anioły uzdrowienia, aby otworzyć serce na te błogosławieństwa uzdrowienia i transformacji. Co czujesz, gdy dowiadujesz się o tym? Gdy słyszysz, że ktoś płacze za tobą każdej nocy? Czasami najboleśniejsze jest to, że, chociaż miłość wciąż istnieje, wydaje się być utracona. Ale anioły pokazują mi, że los działa za kulisami, coś większego się dzieje. Ścieżki znów się przecinają i to, co wydawało się niemożliwe, zaraz stanie się rzeczywistością. Może ta osoba boi się twojej reakcji. Boi się, że gdy spróbuje się zbliżyć, odpowiedź będzie odmowna. Ale jest coś, czego nie można zignorować. Los nigdy nie przestał łączyć was na nowo. Nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby otrzymywać potężne wiadomości, które mogą odmienić twoje życie i pomóc tym, którzy potrzebują uzdrowienia duchowego. Anioły pokazują mi, że, mimo iż ta osoba stara się iść naprzód, nie potrafi cię zapomnieć. Nie potrafi wypełnić pustki, którą zostawiłeś. Jej serce wciąż należy do ciebie i czuje to przy każdym oddechu, przy każdej myśli. Próbowała, na różne sposoby, zostawić to za sobą. Szukała nowych dróg, nowych relacji, nowych celów, ale nic nie było w stanie wyrzucić cię z jej myśli. Kiedy nadchodzi noc, kiedy wszystko cichnie, wspomnienia wracają. Ciężar twojej nieobecności jest większy niż jakiekolwiek rozproszenie, które próbowała stworzyć. Teraz, drogi duchowy byciu, nadchodzi czas przemiany. To, co wydawało się drogą bez powrotu, zaraz stanie się mostem. Coś wydarzy się, czego nie da się już uniknąć. Ta osoba złamie milczenie. Może to będzie prosta wiadomość, drobny gest, ale to będzie początek nowego cyklu. Coś, czego unikała przez tak długi czas, ale czego nie można już ukryć. Wszechświat działa, aby to się stało. Napisz wybieram to, co jest najlepsze dla mojego serca w komentarzach, aby manifestować energię przemiany. Anioły pokazują mi, że prawdziwa przemiana nie przychodzi, gdy serce się zamyka, ale kiedy się otwiera.
Uzdrawianie zaczyna się w momencie, kiedy pozwalasz sobie na odczuwanie, kiedy pozwalasz sobie otworzyć drzwi na to, co przygotowuje dla ciebie los. Ta osoba, mimo strachu przed odrzuceniem, wykona pierwszy krok. I gdy to się stanie, stanie przed tobą wybór. Zaakceptować tę prawdę, czy zostawić przeszłość za sobą. Co zrobisz? Kiedy ten moment nadejdzie, drogi duchowy byciu, prawda wyjdzie na jaw. Już nie będzie można ukryć tego, co było skrywane w sercu tej osoby. Będzie to moment szczerości, odwagi, a w końcu działania. To, co wydawało się przerwaną historią, teraz stanie się nowym rozdziałem, możliwością nowego początku. A kiedy to się stanie, to ty zdecydujesz, którą drogą pójdziesz. Los przywróci tę osobę, ale przyszłość będzie zależała od twojego wyboru. Anioły mówią mi, że wielu z nas nosi w sobie przekonanie, że nie zasługujemy na nowy początek. Często patrzymy na to, co minęło, i wierzymy, że nie zasługujemy na szansę na nowy początek. Ale wiedz, że to przekonanie jest iluzją stworzoną przez nasze własne niepewności. Wszechświat, miłość, anioły, wszyscy oni pracują, aby przynieść uzdrowienie i nowy początek, kiedy jesteśmy gotowi. Miłość jest silniejsza od przeszłości. Nie zna barier czasu ani odległości. Jest nieśmiertelna, wieczna i zawsze znajdzie drogę z powrotem. Ważne jest zrozumienie, że ten strach, ta wątpliwość, to właśnie trzyma was w wiecznym oczekiwaniu. To, co czujesz teraz, nie musi być tym, co będzie trwać wiecznie. Prawdziwa miłość, ta, która wszystko przezwycięża, ma moc uzdrowienia wszystkich ran, rozwiania wszelkich lęków. Kiedy pozwolisz sobie na tę możliwość, tworzysz przestrzeń potrzebną do nowego początku. Miłość nie wymaga perfekcji, wymaga tylko odwagi i zaufania. Jeśli czujesz, że jesteś gotowy na tę przemianę, napisz „Jestem gotów na nowy początek” w komentarzach. Teraz, drogi duchowy byciu, chcę zostawić Ci błogosławieństwo światła, uzdrowienia i ochrony. Niech niebiański pokój wypełni Twoje życie, niech nadzieja zakwitnie w Twoim sercu, a Ty bądź otoczony boską energią przemiany. Niezależnie od tego, co działo się w przeszłości, otwórz przestrzeń na przyszłość pełną pokoju, miłości i odnowy. Niech anioły strzegą każdego Twojego kroku i niech w każdej chwili poczujesz obecność tej miłości, która nigdy nie zniknęła. Zasługujesz na to błogosławieństwo, na ten pokój, na to uzdrowienie. Amen.